Cześć moi drodzy, ponownie, ponownie ja. Jestem teraz w miejscowości Kopanica nad kanałem i po drugiej stronie kanału, tutaj teraz patrząc, tutaj jest łąka. Ale trudno w to uwierzyć, że to jest tutaj łąka. Zalane tak, że przed chwilą rozmawiałem tutaj z mieszkańcem. Mieszka ponad dwadzieścia lat i takiego czegoś jeszcze tutaj nie było. Łabędzie pływają śmiało. Myślę, żebym tu zwodował kajak na tej łące i bym sobie tu z, z, z powodzeniem mógł pływać. I tak z każdej strony, z lewej czy z prawej. Wyjątkowy w ten rok mamy. Ech. No nie wiem, nim to wszystko wyschnie, to siana yy, dla zwierząt to za bardzo rolnicy chyba, chyba w tym roku nie będą mieli, chyba że to szybko wyschnie i, i odbije. No, przykra sytuacja i tak jest na, na całym ciągu wszystkich takich tutaj mniejszych rzeczek, większych rzeczek, kanałów. No ewenementem, ewenement na całego. No, nie robię z tego sensacji, ale jest to naprawdę przedziwne coś, co natura nam tutaj yy, zafundowała. No nic, jadę dalej, gdzieś tam w stronę Wolsztyna. Takie przyjemne z pożytecznym, mały trening. Gdzieś przed chwilą się ze znajomym spotkałem. Lecę dalej. Yy, do Kolska trochę jeszcze zostało, a dnia ubywa. Więc yy, nie chciałbym po ciemku wracać, choć lampki ze sobą wziąłem. Yy, dobrej niedzieli życzę yy, i wszystkiego dobrego Wam życzę. Cześć.